Cześć, jestem Aguś, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Cat Goes Fishing i mam nadzieję, że wam się spodoba ten odcinek, że zostawicie łapkę w górę, to będzie mnie motywowało, żeby dalej nagrywać, żeby stworzyć katalog na sto procent, chociaż szczerze powiedziawszy nie wiem, nie jestem pewna, czy jestem w stanie to zrobić. Poprzednim razem trochę Maw pokazał mi, jak bardzo niewiele jestem w stanie tutaj zrobić. Mawa w ogóle mi nie zaliczyła. Ja w pewnym momencie myślałam sobie, ej, zaliczyło mi tego questa, wy mi napisaliście, Agu, nie, nie. Napisało, yy, zresztą tam było napisane, że quest failed. I rzeczywiście, podczas montowania odcinka ja to zauważyłam, ale wiecie, jak nagrywam, skupiam się na kamerce, skupiam się na tym, czy wszystko się nagrywa, czy dźwięk i tak dalej. Łatwo mi pewne rzeczy przeoczyć, zwłaszcza które pojawiają się na chwilę tylko na ekranie. Ale dzisiaj sobie zaczniemy łowić nie tylko ryby, które mam w questach, ale po prostu pomyślałam sobie, dzisiaj idziemy na ryby na luzie. Zawsze się spinam, żeby realizować te questy, chociaż akurat w sumie to, co w tym momencie chcę zrobić, to troszeczkę sprawia, że <laughs> nie do końca ym, to, co mówię, jest trafne, dlatego że idę złapać czawa. Dostałam komentarze takie, że Agu, czaw jest na samym końcu i właśnie tam zmierzam. Przed chwileczką smok w ogóle tutaj pływał. I wydaje mi się, że gdzieś tutaj, o, widzę chyba nawet tak bardzo, bardzo słabo na tym radarze, który już zaczyna tracić zasięg. E, widać, że tutaj gdzieś pływają chyba czawy. Muszę złowić trzy, więc ja sobie tutaj od razu to e, zarzucę. I chyba coś mi się wydaje, że jestem w maksymalnej odległości. To chyba są czawy. Jestem prawie, że pewna. E, uwaga, uwaga, tak, to jest czaw, bo widzę, że jeden na trzy są bardzo tanie, ale właściwie już jeśli chodzi o finanse, to raczej nie musimy się martwić. Spróbujmy wyłowić drugiego. Nie wiem, czy będzie jeszcze jeden. Jestem ciekawa, czy na świecie są tylko dwa czawy? Nie, na szczęście gatunek chyba nie wyginął. Dostałabym o tym informację. Czawów jest zdecydowanie więcej, okej. Bardzo śmiesznie się zachowują. Już wcześniej chyba widziałam te ryby. Wyglądały mi na takie zombiaczki. W każdym razie to zadanie mamy zrobione. Ja troszeczkę wrócę, żeby jakby więcej widzieć i pomyślałam sobie, że dzisiaj pozwiedzamy sobie te głębiny. E, tak jak mówię, nie będę się kierowała w stu procentach questami. Ja w ogóle nawet nie wiem, czy ja jestem w stanie złowić Cave Sharka i czy jestem w stanie złowić Mawa. Zaczynam powoli w to wątpić, chociaż bardzo dużo wspierających komentarzy mi na- napisaliście w poprzednim odcinku, za co bardzo dziękuję. No i właśnie poprzednio zapytałam was, co robimy tak właściwie? Czy już raszujemy... Ojejku, ten smok jest straszny, ale zaczyna pływać koło mnie. Pytałam się, czy już raszujemy na smoka, czy próbujemy go złowić, chociaż naprawdę nie wierzę, że moje umiejętności są w stanie do tego doprowadzić. Czy też jakby próbujemy robić wszystkie questy i były oczywiście podzielone jakby wasze opinie na ten temat. Zresztą jak zawsze, to, to wiadomo, że ile ludzi, tyle różnych opinii. No ale dużo było takich osób, które pisały, żebyśmy robili na sto procent, więc ja postaram się trochę połowić. No gościu, odwróć się, halo! On płynie z taką samą prędkością jak ja.
Tym samym nie mogę go zachęcić do złapania przynęty. Doskonale jesteś. Chciałabym sobie zrobić, wiecie, dużą przynętę. Może ten smok się, z, jakby wiecie, chociaż zbliży do mnie. Ja nawet nie liczę na to, że go złowię. Po prostu dopłynę do krawędzi mapy. Będę śledzić, chociaż już nic kompletnie nie widzę, nie widać. Kupię sobie bombę. Chociaż nie wiem, po co bombę kupiłam, ale kupię sobie rakietę i spróbujemy chociaż go zobaczyć na własne oczy, bo ja w sumie jeszcze do tego nie dotarłam. O! Ale fajna! Ta ryba była świetna! Tylko że niestety się wypłoszyła. Ona nabija na swój rożek. To był taki jednorożek. Nabija na swój rożek. O, jaka fajna! O, jest! To chyba to! To chyba był smok, po raz pierwszy koło mnie przepłynął. Dobra, ja zbieram jakąś nową rybę, więc odblokowujemy katalog. W każdym razie tam była taka ryba, która wyglądała jak jednorożek i już y, widziałam podobnego rekina, który łapał na swój róg. Ale to było bardzo fajne. Naprawdę takie świetne ryby w tym miejscu pływają. Ta ryba na przykład zielona wygląda jak żółw. Bardzo fajnie. To jest furą. Dobra, wrzucamy sobie furoła na y, moją y, łódeczkę. Spróbujemy złapać jakąś małą rybkę tutaj. O, tu jest bardzo dużo. Tam, tam była ryba, która wyglądała jak wąsacz. Totalnie jak wąsacz. Ale dobra, najpierw złowimy żółwia. Yellow Jaw. Okej, to jest też bardzo fajna rybka. Ja sobie zrzucę te ryby na moją łódkę, wiecie, żeby sprzedać pierwsze egzemplarze, które udało mi się złowić z nowego gatunku. Dobra, ty się na razie nie, nie napalaj na, na to złapanie mojej przynęty. Spróbuję zejść niżej, bo gdzie, gdzieś tutaj była fajna ryba. Nie, ty, ty nie jesteś fajną rybą, ciebie nie chcę. Zobaczcie w ogóle, jak te ryby całą gromadą. Dobra, spadać mi stąd, spadać mi stąd. O, chodź ty, ty, ty. Nie, nie ty. Ale tutaj jest bardzo fajna ryba, która troszeczkę wygląda jak taki mini rekinek. Dobra, chodź tutaj. Chodź, chodź, chodź. Nie, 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 nie żółwie. No dobra, złapałam jednak żółwia. Yy, ale bardzo, bardzo podoba mi się ta ryba. W ogóle, szczerze powiedziawszy, tutaj chyba są najfajniejsze ryby w tym rejonie, chociaż nie mogę za bardzo daleko zarzucać. Widzę, że tutaj pływają też małe takie niby żółwie. Zresztą wiem, że to nie są żółwie, ale one jakby troszeczkę tak przypominają z pyszczka żółwiki. Okej, może uda mi się małego złapać. Tak! Baby Joe. Dobra, zrzucamy sobie maluszka. W ogóle ja już dalej chyba nie mogę zarzucać w naturalny sposób. Coś mi się wydaje, że jakby tutaj jest granica świata, już dalej popłynąć nie mogę. To znaczy mogę zarzucić dalej, o ile rzeczywiście e, na przykład wezmę sobie rakietę, albo po prostu tak sobie rzucę. Spróbujmy unikać tych ryb, jak tutaj ich jest dużo. To jest przerażające. To jest przerażające, to jest... To jest definitywnie smok. To jest... O matko, on tu pływa. Ciekawe, czy on mi zjada przynętę na przykład. Czy jest taki chętny. Dobra, tutaj widzę, że to coś dużego też pływa.
Jejku, <gasps> jaka ładna! Jaka ładna, ale jest chyba też duża. Jak tu jest bardzo dużo fajnych ryb. Jestem po prostu podekscytowana, zwłaszcza że nie widzę nic na radarze, chociaż mam radar, to po prostu mam ochotę tutaj spędzić mnóstwo czasu. Wiecie co, kupię sobie światło. Spróbujemy tutaj trochę pozarzucać. Zbierzmy sobie tylko najpierw jedną małą rybkę, która, którą jest czaw. To jest chyba jedyna mała rybka w okolicy. I akurat jak powiedziałam, zbierzmy sobie małą rybkę, to żadnego czawa w okolicy nie ma. No to, to typowe jest. Tutaj pływają. Ale to są śmieszne ryby. Zobaczcie, że jak tylko jedna się złapie, to one automatycznie odpływają. Ale z kolei, gdy yy, jakby nie mam nic na haczyku, to wszystkie, wszystkie się kierują w moją stronę. Bardzo fajnie. Dobra, o tam ryba mnie interesuje, bo tej ryby jeszcze nie złowiłam. Myślę, że to jest przyjemna forma łowienia ryb. To znaczy, przy, przynajmniej chodzi mi o to, że przyjemnie jest łowić ryby, kiedy nie muszę łowić konkretnej ryby, kiedy sobie sama decyduję, którą rybę y, złowię. Dobra, spuszczamy na dół y, moją przynętę. No chodź tutaj, w końcu chcę cię złapać. Do ilu razy sztuka? Normalnie nie wiem. Nie rwij się za mocno. Czym ty właściwie jesteś? To jest bitterfish, czyli taka gorzka ryba. Nie wiem, czy to powinno być takie właściwe tłumaczenie, ale kawałeczek się cofnę. Może gdzieś tutaj z tej strony będą jeszcze inne ryby. No dobra, widzę, że jestem skazana na małą przynętę w postaci czawów. No to w takim razie zróbmy sobie średnią przynętę. Spróbujemy złowić może... Może spróbujemy złowić dużą rybę, tą, tą taką różową? Dobra, nie, nie chciałam bomby, chciałam kupić hak, ale dobra, bomba też się przyda na te maluszki, chociaż one nie powinny się interesować za bardzo moją przynętą. Dobra, nie interesują się moją przynętą, więc to jest problem. Czy gdzieś tu w pobliżu jest jakaś ryba, która raczyłaby mi rozwalić przynętę? Dobra, ty możesz rozwalić przynętę. O, tą! To wygląda... Ta ryba wygląda, jakby miała przymocowany do siebie ładunek wybuchowy, ale to jest dziwne, bo miałam dużą przynętę i miałam hak, a ona mimo wszystko zjadła mi przynętę. Czy ona musi mieć jakąś specjalną rybę, którą może złapać? Jestem bardzo ciekawa. Nie jestem pewna, ale wydaje mi się, że to jest właśnie soda fish i soda fish będzie kraść moją przynętę przynajmniej dopóki nie dam jej czegoś, czego ona pożąda? Może bomba? Wiecie, ona, mówię, wydawało się, jakby miała ładunek wybuchowy, więc spróbujemy sobie złapać małą rybę jakąś. Chociaż nie wiem, czy ona wymaga y, przynęty większej. Tutaj coś jest ze świecącymi oczami! A to nie są oczy chyba nawet. Ale fajne! Ja naprawdę nie sądziłam, że ja tak dużo rzeczy dzisiaj odkryję nowych, których nie widziałam. Po prostu nigdy tutaj w tej części nie łowiłam, co oczywiście jest logiczne, że w tej części będą zupełnie inne ryby, bo jesteśmy daleko od brzegu i tak dalej. Ale po prostu jestem w szoku, jak bardzo rozwinięta jest ta gra. Szukam czegoś małego. O! To wydaje się być fajne, ale chyba nie jest małe. No kurczę, cały czas co zarzucę, to widzę nowości. Na szczęście mam pod dostatkiem małej przynęty, więc jeśli chcę zarzucić na coś większego, to nie ma najmniejszego problemu. Weźmy sobie bombę i weźmy sobie e, latarkę. Właściwie mam tylko jedną bombę, więc muszę uważać, żeby w odpowiedni sposób ją wysadzić, w odpowiednim miejscu. Szukam cały czas tej żółtej ryby.
Chociaż szczerze mówiąc, nie jestem pewna, czy ją znajdę. Zaczynam w to powoli powątpiewać. Nie, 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 nie chcę do was, nie chcę do was. Chyba będę musiała w takim razie zarzucić trochę dalej. Jak cała ławica za mną płynie. Okej. Nie, to też nie było to, ale spróbujmy, skoro już tu jestem, złapać kolejnego czawa. No chcę złapać tą rybę taką, która wygląda na taką bardzo bladą. W ogóle zobaczcie, że ta, yy, ta taka pasiasta rybka, ona była trochę przejrzysta, jakby mogłam zobaczyć, co się yy, dzieje za nią, gdzie te ryby popłynęły. Już, już gdzieś ich, yy, gdzieś się poniosło po prostu. Zobaczmy, co się kryje głębiej. <gasps> Co to jest? Chodź! No oczywiście złapała się nie ta ryba, co chciałam, ale to jest super! Ta gra jest po prostu zaskakująca. Ja wiem, że ja dzisiaj się jaram, jakbym pierwszy raz poszła na ryby, ale w momencie, kiedy odpuściłam sobie questy, trochę tak się czuję, jakbym pierwszy raz poszła na ryby. Dobra, wiecie co? Kupujemy sobie hak, kupujemy sobie jeszcze jedno światło i spróbujemy tą rybę wyłowić. Jestem bardzo ciekawa, czy w ogóle jestem w stanie. Na pewno nie będę mogła y, już w prawą stronę iść, to jest problem. Okej, jest tutaj. Ale jakoś nie za bardzo jest zainteresowana moją przynętą. Gdzieś tutaj krąży. Ciężko bez radaru namierzać te ryby. Ta jest też ładna, bardzo ładna, bardzo fajne rybki. Okej. You need mega hook, czyli muszę mieć coś jeszcze większego. Czy ja w ogóle mam odblokowany mega hook? Mam! I kosztuje pięćdziesiąt tysięcy! Ej, ja nawet nie miałam pojęcia, że, yy, że coś takiego istnieje. Właściwie, że nie zwróciłam kompletnie uwagi, że ja będę tego potrzebowała. Jak to się może nazywać? Czy to jest Abyssal? To może być to. To jest e, jedyn, jedyna znana ryba, która wymaga e, mega hooka. Mega hooku? Mega hooka. Dużego haka po prostu. Dobra, wiecie co? W takim razie przygotujmy się do zarzucenia na tą rybę. Bo szczerze powiedziawszy, jeśli uda mi się złowić dzisiaj taką gigantyczną rybę, to będzie super sukces. No, fakt jest taki, że wszystkie ryby chcę złowić, że zależy mi na tym, żeby jak najlepsze ryby złowić, jak najdroższe. Chociaż w sumie teraz już bardziej czerpię przyjemność z samego łowienia. Nie, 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 nie zjadajcie mi przynęty. Ty chodź, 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 chodź. No i oczywiście mały czaf się złapał. Przyznam szczerze, że jeszcze nie kupowałam czegoś takiego jak Mega Hook i nie mam pojęcia, jak to działa. Kupmy sobie jeszcze jedno światełko i schodzimy po prostu w dół, bo gdzieś tu... O, tu jest ten jednorożek, no. Tylko pytanie, czy też powinna mieć zwykły hak. Jednorożek krąży wokół mojej przynęty, ale nie interesuje się zbytnio. Tutaj widzę te rybki, to nie jest jeszcze to, co mnie interesuje. Gdzieś na tej głębokości... Nie, zostaw to, zostaw to, to jest na inną rybę. Dobra. Uciekła, wypłoszyłam ją. Te ryby są śmieszne. Ale widzę, że jednorożek definitywnie próbuje mi przeszkodzić.
Niebezpiecznie blisko się z, do mojej przynęty zbliża. Nie! No dobra, złowiłam nie tą rybę, co chciałam. Ale ta ryba przynajmniej jest super, super bierna. O, i pływa pod spodem y, ryba, którą chciałam złowić. Dopiero w momencie, gdy już miałam inną na, przy, na y, tym, na haczyku. No, gdyby tak wszystkie ryby się łowiły, to na pewno bym zrobiła wszystko na sto procent. Lampis. No w sumie tak się lampi, nie? Takie ma oczy, lampy takie. Więc w sumie nazwa bardzo trafiona. W każdym razie muszę przygotować sobie jeszcze jedną przynętę i jeszcze jeden mega hook. Dużo łatwiej byłoby mi, gdybym jednak miała ten działający sonar. Wydałam na niego kupę kasy, kupę czasu zajęło mi zbieranie na niego, a i tak nie jest w pełni funkcjonalny, więc to jest największy problem w tym wszystkim. Też przed chwileczką zobaczyłam tego jednorożka, który tak bardzo blisko pływał tych czawów i on ma swoje, na swoim pyszczku czawa, więc może mogłabym z hakiem spróbować złapać tą rybę? Nie wiem, czy to się powiedzie. Nie wiem, czy wystarczy mi światełka, ale chwilę popływam i zobaczę, jak ta ryba się zachowa. Czy zachowuje się w taki sam sposób, jak, e, wiecie, ten, ta ryba, która łapała pufferfishe? Bardzo prawdopodobne. No ale w międzyczasie coś zeżarło mi przynętę i to było w tym przypadku bitterfish, więc w sumie nie, nie sprawdziłam tego. Kupuję kolejne światło, kupuję kolejny mega hack. Masakra, ile pieniędzy na to idzie! I wiedziałam, że przed, przed chwileczką pod spodem pływał ten wielki rekin. Więc może, może uda mi się go złapać, chociaż oczywiście zazwyczaj to tak wygląda, że złośliwość ryb jest nieoceniona, ale mam mega hak, więc może jeszcze nie jest stracone wszystko. Gdzieś tutaj powinna pływać. Nie ty i nie ty. Szukam czegoś bardzo konkretnego. Spróbujmy trochę jakby mm, tą rybą pomanewrować za pomocą różnych przycisków i może, może zaraz się znajdzie? Jest! Okej. Wyciągam ją! Mam ją! Nie! Wracaj się! Wracaj się, wracaj się. Ja chcę jak najbardziej, jak najbardziej chcę cię wyciągnąć. Jestem po prostu dobrej myśli, bo ona jest już przy powierzchni. Nie możesz się zerwać, proszę, nie zniszcz mi marzeń. Już, już po prostu tyle ryb zniszczyło mi marzenia. Bądź dobrą rybką, masz takie piękne spojrzenie. Takie dobre spojrzenie, dobry wzrok. Jejku, ja czuję, że to będzie emocjonująca walka, którą na końcu przegram. Chociaż nie, Agu, musisz siebie wie- bardziej wierzyć. Jest, jest szansa, że ci się powiedzie. Spróbuję trochę ją odciągnąć w drugą stronę. W sensie płynąc łódką, bo jeśli będę płynąć łódką, to potem będę mogła się do niej zbliżyć, płynąc w jej kierunku. Jestem na dobrej drodze. Na razie nie ciągnie aż tak bardzo, żeby y, żyłka była czerwona. W sumie tfu, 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 Agu, nie powinnaś gadać takich rzeczy. I są takie momenty, że przez większość czasu jednak tą żyłkę widać. Okej?
Aj, było tak blisko! I teraz pionowo w dół. To nie jest dobry pomysł. Dobra, muszę ją trochę w takim razie jeszcze w lewo, ale przeżywam. Po prostu, <laughs> słuchajcie, znowu serce mi wali jak nie wiem co, jakbym nie wiem co robiła. A to tylko, tylko łowienie ryb, Agu. To jest najbardziej spokojne zajęcie świata. Ona już tak, wiecie, w ostatniej sekundzie dosłownie wychodzi. Jaka fajna ryba, ja chcę ją mieć. Nie może to się skończyć inaczej niż tylko wyłowieniem. Dobra, płynę cały czas w lewo stron- w lewą stronę, żeby... Tak! Tak! Ale nic się nie zdarzyło, jakby nic się nie pojawiło. Nawet nie mam pojęcia, jak ona się nazywa. Aha, bo wiecie co, chyba prawdopodobnie wyłączyłam sobie z tego wszystkiego hub, H U D albo sam mi się wyłączył. W każdym razie muszę sprawdzić w katalogu, co ja w ogóle złowiłam. No właśnie, to jest ten Abyssal, który jest warty osiemset tysięcy, więc walka była emocjonująca, ale na pewno się opłaciła. Już w tym momencie, zobaczcie, mam wartość ponad milion wszystkich ryb, które mam w tym momencie na mojej łódce. Jeszcze sześć ryb mogę złowić i sprzedam je z naprawdę gigantycznym zyskiem. Fajnie byłoby złowić tą rybę tego jednorożka. Do tego potrzebujemy czawa. A nie, czekajcie, najpierw sobie zróbmy hak i światło, bo w sumie będziemy musieli prawdopodobnie z tym czawem zejść niżej, więc hak i światło kupujemy. I bardzo ważna sprawa, nie łapiemy jednorożka, żeby to było jasne, po prostu sobie pływamy, bo w momencie, gdy odpuściłam łapanie tego jednorożka, to on tutaj gdzieś był. Dobra, to nie jest to, chociaż jest też różowe i duże, ale to nie jest to. Mam też złą przynętę, żeby złowić jakby innego rekina. No i zobaczcie, wcześniej krążyła koło mnie cały czas. Jest! Ale tylko mi go nadgryzła. Okej. Może warto byłoby sprawdzić w katalogu jednak, jaki, jaka jest metodologia złowienia tej ryby, ale może się uda złowić tą dużą różową rybę i wiecie, będę miała załatwioną dużą różową rybę. Dokładnie tak. To było... Znaczy dobra, jeszcze jakby nie mów hop, jeszcze nie, jeszcze nie złapałaś. Ale to było dużo prostsze <laughs> niż łapanie tej wielkiej ryby z pięknymi oczami. Dobra, zobaczmy do katalogu. I rzeczywiście ta ryba nazywa się piercer, znaczy rzeczywiście jest tak, że czawy nabija na swój róg, więc jest to jakaś metoda na złowienie jej, ale nie mam pojęcia, w jaki sposób mam ją wyłowić, skoro ona mi ją nadgryzła, a nie przebiła swoim tym rożkiem. Dobra, spróbujemy, spróbujemy. Trochę, trochę mogę tutaj zabawić. Dzisiaj po prostu jesteśmy w konkretnym miejscu na połowach, w dalekie morze wypłynęliśmy. Dobra, wiecie co? Teraz tak sobie pomyślałam, że może muszę od razu z hakiem to zrobić, bez żadnej dodatkowej przynęty, bo wcześniej miałam małą przynętę już zrobioną. Więc tak, światło i hak. I próbujemy po raz kolejny. Gdzieś tutaj pływały te czawy. Dobra, mam cię.
Okej. Jest. Yy, tylko nie wiem, czy widzicie, ale jakby nie mam nic na haku. Ona mi nadgryza nic. Coś się chyba zepsuło. Halo rybo, miałaś nabić na swój hak tą rybkę, a w sumie to nie robisz zupełnie nic. Nie rozumiem. Nie rozumiem, co się wydarzyło właśnie. Ona po prostu, nie wiem, zeżarła mi rybę na jednego kęsa i dalej mogłam łowić ryby na to. Ciężko stwierdzić. Dobra, myślę, że troszeczkę możemy się wrócić w inne miejsca. Chociaż jeszcze jedną rzecz bym sprawdziła. Skoro już tam jestem, to sprawdzimy sobie, jak daleko jest do dna w tym miejscu. Oczywiście nie sprawdzimy tego na sonarze, który do tego właśnie służy, ale spróbujemy sobie kupić jeszcze jedno światło i bez żadnej przynęty spróbuję zejść na sam dół, bezpośrednio tutaj pode mną. Może nic mi nie zje przynęty. No oczywiście, że wszystko będzie mi przeszkadzać. Spadać, ja tutaj mam zadanie do zrealizowania. No i oczywiście teraz mi przeszkodzi i teraz mi zje przynętę, no. Tym razem jestem przygotowana na taką ewentualność. Odstraszymy tą rybę, tą rybę bombą. Swoją drogą jeszcze będę musiała spróbować z tą rybą, która jakby ma ładunek przymocowany. Gdzieś ją będę musiała znaleźć. Ale jestem bardzo ciekawa, co się kryje tutaj niżej i czy coś się kryje. Już jest bardzo, bardzo głęboko, bo jest bardzo, bardzo ciemno. Nawet szczerze powiedziawszy, nie wiem, czy się dalej obniżam. Coś jest! Uuu! Okej, i jeszcze spadam w dół prawdopodobnie, chyba że ta ryba płynęła po prostu w górę. Ja tak, wiecie, trochę się próbuję obniżać i jest dno. Okej. Te ryby w ogóle nie są zainteresowane moją przynętą. Ja tutaj, wiecie, jedyną opcją na zwiedzenie niższej pozycji jest jakby potrząsanie moją przynętą. Ten flik. Oj, nie chcemy się zaczepić. Dobra, spłyniemy sobie tutaj kawałek dalej. Zastanawiam się, czy jest jakieś zejście do jaskini w tej części. Tu jest jakaś jaskinia. Dobra, wpłynęłam do jaskini. <gasps> Jaka ładna! Bardzo żałuję, że nie mam przynęty o odpowiednim rozmiarze, bo tutaj są jeszcze fajniejsze ryby jaskiniowe. A zobaczmy, czy tutaj na dnie śpią te same ryby, które są bliżej brzegu. Okej, roślinność jest zbliżona. Aczkolwiek te jaskinie są dużo, dużo głębsze. Ja już widzicie, nie mogę w ogóle podróżować w inny sposób. Nie mogę spłynąć jeszcze niżej, jak tylko tym flikiem. Dobra, tutaj coś jeszcze jest, ale chyba nie mogę zejść niżej. O! Tu mamy jeszcze inne ryby. Zastanawiam się, kiedy wejdę w ten moment, że będę mogła... Yy, jakie piękne! Jakie te ryby są piękne. Zastanawiam się, kiedy wejdę w ten moment, że będę mogła zobaczyć coś na moim radarze. Tak wiecie, pływam, pływam na ślepo, zaraz mi się światło skończy i to będzie wtedy mój koniec. Chyba że radar jakimś cudem, wiecie, się odpali i będę mogła jakimś cudem... Oj, zaczepiłam się. Jakimś cudem będę mogła... Gdzie ja płynę? Co to za miejsce?
Tutaj są ryby. O, tu są jakieś takie chmurkowe ryby albo jakieś myszkowe ryby. No i więcej się nie dowiemy. Wynurzyłam się przy rafie. Oczywiście musiałam zerwać moją żyłkę po ciemku i pomyślałam sobie, że dobrze byłoby spróbować złapać ryby, które są tutaj na rafie. O, i wiecie co? To mi przypomniało, że nie złapałam tej lionfish. Ona chyba się nazywa lionfish, ta, która zażarła mi właśnie przynętę. Spróbujemy sobie w takim razie kupić haczyk, bo wydaje mi się, że ona jest zainteresowana mną tylko wtedy, gdy złapię te małe rybki, e, które właśnie na tej rafie żyją. Zaraz się przekonamy, czy to jest prawda. Tak! No i oczywiście mam ją od razu. To było łatwiejsze niż sądziłam. Dużo łatwiejsze, aż zaskakująco łatwe. Zrzucamy sobie ją do naszych kolejnych rybek i pomyślałam sobie, że możemy spróbować jeszcze dołożyć jakby, wiecie, tyle ryb, ile mieści się na moim, na mojej łódce. Zobaczyć, za ile sprzedamy te wszystkie ryby. Także cztery ryby jeszcze mogę sobie połowić. Oczywiście tutaj ryby nie ułatwiają mi życia. Na końcu było dużo przyjemniej, mam wrażenie. Chodź, ty, ciebie przynajmniej nikt mi nie nadgryzie. tysiąc sześćset. To nie jest bardzo wysoka cena, ale brakuje mi tylko jednej ryby. No dobra, też się nadasz. pięćdziesiąt to jest bardzo duża cena. Na początku to mi ratowało życie. Mamy pełną łódkę, więc w tym momencie wracam na brzeg. Już chyba jestem całkiem niedaleko. Tak mi się wydaje przynajmniej. Widzę, że znienawidzony przeze mnie Maw zjada wszystkie ryby. Dobra, jaki jest nowy quest? O, bardzo przyjemny. Krewetki. Wiem, gdzie krewetki bytują mniej więcej. Chyba nawet przy tej trawie tutaj. Tak mi się zdaje, albo gdzieś trochę niżej. No w każdym razie blisko dna. I zobaczmy sobie, ile zarobię na tych rybach. Milion osiemset tysięcy. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. W tym momencie mam trzy miliony, więc teraz mogę sobie kupować do woli wszystkie haki i tak dalej. Kasą się mar- martwić nie muszę. Zobaczę sobie, czy te krewetki rzeczywiście bytują tutaj w tym miejscu. Może chociaż jedną, nie wiem po co hak kupiłam i nie wiem po co bombę kupiłam, chciałam kupić światło. A chociaż bomba się przyda. W każdym razie spróbujmy sobie zejść tutaj na dół i zobaczyć. Wiecie co? Może to jest przeznaczenie. Teraz sobie pomyślałam, że to musi być przeznaczenie. Skoro kupiłam sobie hak, to rozbijemy ten hak. Dobra. Spróbujemy, znaczy w sensie użyjemy tego haka. Jeszcze nie mówię do czego, wy pewnie dobrze wiecie do czego. Nie do tego. Yy, yy, Okej, shift przez przypadek nacisnąłem. Gdzieś tu był! I znowu zniszczył mi życie. Dobra, chodź. Musimy sobie poświecić i wesprzeć się. Okej, widzę, że ktoś tu poluje na moją rybkę. Nie! Aha, zabrał mi. Chciałam, chciałam poczuć, że to jest przeznaczenie, że to znaczy, że muszę zapolować na znienawidzonego przeze mnie Mawa. I tak chyba będę musiała zrobić, wiecie? Skoro już tu jestem.
Tylko że rekinie, czy wszyscy muszą mi przeszkadzać? Dobra, to znaczy, że jednak y, to nie jest moje przeznaczenie złowić dzisiaj mawa. Jeśli wam się podobał ten odcinek, zostawiajcie koniecznie łapkę w górę i subskrybujcie, żeby nie pominąć kolejnych odcinków. A ja się dzisiaj z wami żegnam. Trzymajcie się, pa pa.